Izrael mierzy się z jedną z największych fal protestów w swojej historii, z protestami abstrakcyjnej wielkości. Wszystko przez to, że premier Izraela, Netanjachu, o ksywie Bibi, jest bardzo odklejonym człowiekiem, który w izraelskiej polityce robi dziwne rzeczy od lat. Ale tym razem płynie naprawdę daleko, próbując sobie ostatecznie wreszcie załatwić tak naprawdę nietykalność za wszystkie głupie rzeczy, które zrobił wcześniej. Jego prawicowa i troszeczkę odlepiona koalicja rządząca zresztą nie jest dużo lepsza i też namawia go do złego, niczym jego alterego. I ustawę, którą obecnie próbują przepchnąć, trochę można traktować jako koniec demokracji w Izraelu. Jesteśmy już na etapie, w którym USA i Wielka Brytania oficjalnie mówią: trochę przesadzacie, będziemy chyba musieli wam trochę wsparcia wycofać, bo za daleko, panowie, za daleko. A w tym wszystkim w tle jest mały, ale bardzo zabawny polski wątek. A właściwie dwa, o których powiem wam gdzieś tam w trakcie, bo wezmą was z zaskoczenia, to możemy wam zagwarantować. Więc w tym filmie porozmawiamy o tym, co się w Izraelu dzieje, bo jest tam naprawdę śmiesznie, o tym, co Netanjachu, czyli Bibi, próbuje zrobić, no i właśnie tych małych polskich wątkach, więc zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby być na bieżąco z materiałami, a my będziemy się z tego powodu bardzo cieszyć. Do tego serdecznie dziękujemy naszym patronom, którzy pomagają nam w robieniu tego, co robimy i zachęcamy, żebyście w naszego Patronite'a zerknęli, jeśli tam jesteście fanami, czy podoba wam się to, co robimy, to byłoby nam w ogóle też bardzo miło. I bez zbędnego przedłużania lećmy do materiału. Zacznijmy od rozmowy, o co chodzi w tej ustawie, którą Bibi i jego koalicja próbują przepchnąć. W dużym uproszczeniu próbują sobie przejąć kontrolę nad Sądem Najwyższym w Izraelu. Sąd Najwyższy w Izraelu to jest Sąd Najwyższy, ale też taki trochę Trybunał Konstytucyjny w naszym rozumieniu. Przy czym Izrael nie ma konstytucji, tylko ma różne ustawy, które mu działają jako konstytucja, trochę tak jak Wielka Brytania, nie? No oni też nie mają konstytucji, ale trochę mają konstytucję, tylko w innej formie. No i ten Sąd Najwyższy, co jest dosyć ważne w demokracji, jest no, niezależny. No, bo ogólnie, wiecie, tak się mówi, nie? Że macie te trzy władze, ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą, i one powinny być niezależne od siebie w państwie demokratycznym. I ma to swoje powody, jak te, że na przykład dzięki temu mogą się nawzajem kontrolować i to jest jakiś tam sens tego wszystkiego. No i jak możecie się domyślić, Bibiemu i spółce się to nie podoba. Chcą to zmienić. W największym skrócie chcą mieć po prostu wpływ na jego decyzję na poziomie takim, że na przykład za pomocą możliwości uchylania dowolnych wyroków, które ten sąd wyda, przy pomocy 61 ze 120 posłów w Knesecie, czyli takim parlamencie izraelskim. Do tego chcą zwiększenia wpływu na wybieranie sędziów i ogólnie różnych rzeczy właśnie w ramach tej ustawy, które po prostu uzależnią w dużym stopniu działanie tego sądu od, no właśnie, Knesetu, nie? Czyli takiego parlamentu. I jak myślicie, dlaczego politycy mogą chcieć zrobić coś takiego? Gdyby tylko istniał jakiś powód. No więc potencjalnie, nie twierdzimy, że to jest powód, ale mogłoby się okazać, że na przykład jesteście sobie premierem jakiegoś państwa hipotetycznego i może macie już daleko toczące się sprawy o korupcję. I te sprawy o korupcję wydają się takie, że jakbyście tak stracili mandat na chwilę i immunitet, to być może szybko poszedłby wyrok, żebyście jednak poszli do tego więzienia. I może, żeby uniknąć tego, bardzo szybko wskoczyliście na stołek premiera, ostatkiem sił ratując się z tej opresji, teraz macie mały problem, bo musicie jakoś tak ogarnąć, jak skończycie swoją władzę. A w Izraelu nie jest łatwo utrzymać władzę w koalicji, która może być potencjalnie trudna, o czym zaraz, ale też w sytuacji, w której rządy tam zmieniają się jak rękawiczki, to takie, wiecie, białe rękawiczki w grudniową pogodę, kiedy jest brudno i zimno w Polsce, w sensie, że często, to potencjalnie może chcecie wykorzystać swoją władzę, żeby Temu sądowi zabrać jakieś kompetencje i tak próbować sobie sprawę umorzyć, tą swoją jakoś tak, wiecie, wpłynąć, żeby to wszystko się tak od was odsunęło. Hipotetycznie moglibyście tak zrobić, albo możecie być Bibi i po prostu to zrobić. Bo to jest mniej więcej powód Netanjachu do tego, żeby to zrobić, bo on wie, że jak on nie utrzyma tej władzy i nic nie zdąży zrobić, to ma przerypane. No dobra, ale czemu jego koalicjanci tego chcą? Czy tam wszyscy są umoczeni w korupcję? Po pierwsze, trochę tak, ale to zostawmy nawet, bo to jakby wiecie, nie ma dowodów. Ale jest druga rzecz, która jest prostsza nawet do udowodnienia, dlaczego im może na tym zależeć. Widzicie, tak jak mówimy, to jest taka bardzo, ale to bardzo, bardzo prawicowa koalicja partii. I ona jest bardzo, ale to bardzo odlepiona. I przez to, co mamy na myśli mówiąc odlepiona, to tam bardzo dużo ludzi na przykład nienawidzi Palestyńczyków. Ale wiecie, do tego stopnia, że już niektórzy nawet w Izraelu mają takie, o kurde, mocne, mocne. A na arenie międzynarodowej wszyscy mają, o kurde, mocne. No i między innymi niektóre z tych koalicyjnych partii chciały wprowadzać rzeczy, które są wprost sprzeczne z konstytucją, czyli z tymi ustawami, które konstytucję tworzą. Więc jako że to jest ich program wyborczy, oni chcą dowieść swój program wyborczy, to oni chcą po prostu, żeby każde obiekcje dotyczące tego, że to jest niezgodne z konstytucją, po prostu uwalić sobie zwykłą większością. I dzięki temu jakby mogą spełniać tak naprawdę co chcą. To jest całkiem sprytne posunięcie i imponuje nam, że oni tak bardzo wiedzą, że robią rzeczy niezgodne z konstytucją, że po prostu już się zabezpieczają na to, żeby móc ją ewentualnie odwoływać, coś odwoływać jakiekolwiek zarzuty. W sensie, no brzmi to tak sprytnie, ale też mało demokratycznie, nie wiem, czy się zgodzicie. A tak bardziej wprost to sytuacja wygląda w ten sposób, że oni po prostu krzyczą, no jakby my chcemy to, jakby tylko Jahwe może nas sądzić, będzie git. Więc widzicie na pewno, że Bibiemu bardzo zależy na tym, żeby to wprowadzić, no i tym koalicjantom też bardzo zależy, żeby to wprowadzić. Do tego zresztą stopnia, że oni mówią wprost, że jeśli tam te prace będą wstrzymywane albo to się nie stanie, to oni grożą wyjściem z koalicji. Co dla Netanjahu jest tragiczną opcją, bo jeśli będą nowe wybory i Netanjahu może nie uzyskać władzy, no to wszystkie te problemy, o których wam mówiliśmy a propos jego osoby, mogą się powtórzyć. Szczególnie, że patrząc na to, z kim on rządzi, to widać, że trochę to już jest jego ostatnia deska ratunku i raczej ciężko będzie znaleźć inną deskę ratunku. W sensie, to już było ostatnie wyjście, nie? Że to już były ostatnie drzwiczki. Znaczy, można nas jeszcze zaskoczyć oczywiście, ale tak ideowo to ciężko sobie wyobrazić bardziej hardkorową koalicję. Więc są zmotywowani. Więc gdzie jest problem? No problem polega na tym, że ludzie się naprawdę bardzo mocno wkurzyli na tą próbę, którą cała ta ekipa teraz robi. Widzicie, powiedzieć, że są masowe protesty, to trochę jak nic nie powiedzieć. Tam od 500 do 700 tysięcy ludzi strajkuje i możecie powiedzieć, no dobra, to nie jest aż tak dużo. Ale w Izraelu jest około 9 milionów ludzi. To jest jakby, wiecie, więc nawet patrząc na różne szacunki i szacując sobie, że gdzieś to jest mniej więcej w okolicach tych 10, nawet wiecie, nie wiem, 8%, to jest dalej bardzo dużo społeczeństwa. To są naprawdę gigantyczne, masowe protesty. Skala nie brzmi na tak dużą, ale to musielibyśmy sobie porównać do, wiecie, protestów w Polsce w skali 3,5 miliona ludzi protestujących. To jest bardzo dużo. Do tego strajkują związki zawodowe, są paraliże portów i portów lotniczych, wiecie, jakieś szpitale, służba zdrowia i tak dalej. No, masa ludzi protestuje, więc naprawdę z perspektywy Izraela to jest bardzo srogi hardcore. Oczywiście do tego dochodzi polaryzacja i jakby zwolennicy z kolei Netanjahu, no oczywiście też próbują robić jakieś kontrmanifestacje i tak dalej, co wszystko doprowadza do wewnętrznych tarć i robi się naprawdę niebezpiecznie, szczególnie, że wiecie, mówimy o Izraelu, nie? Jakby Izrael też Swoją, mimo wszystko, jakkolwiek można do Izraela podchodzić, on niektóre rzeczy, które ma w stylu swojej potężnej armii i tak dalej, ma trochę dlatego, że no co by nie mówić, dużo państw obok Izraela nie przepada za Izraelem. Więc wewnętrzne zawirowania wewnątrz Izraela, no to nie jest z perspektywy Izraela bezpieczna sytuacja. Wiecie, to nie jest Francja. We Francji jakby okej, może być przypał bardzo duży, opowiadaliśmy im dosłownie w ostatnim filmie, ale jest mała szansa, że ktoś na przykład, wiecie, tam naprawdę zacznie wojnę domową, albo no, że ktoś zaatakuje, czy cokolwiek, a no i to jest Izrael, nie? Szczególnie, że niedawno w ostatnim filmie o Izraelu tłumaczyliśmy, jak duże mają napięcia z Palestyńczykami, jak bardzo ci już wydają się szykować wręcz do rewolucji. Z perspektywy Izraela teraz czysto, to jest duży problem. I tutaj dla jasności. Znikąd pojawia się pierwszy polski wątek. Widzicie, demonstranci są tak wkurzeni już sytuacją, i chcą bronić praworządności, chcą bronić demokracji i tak dalej, że używają haseł takich w stylu my nie chcemy się zmienić w Polskę, nie zrobicie tam tego, co w Polsce zrobiono. To są na tyle chwytliwe hasła, że gazety je podchwytują. Więc taki polski wątek. Jesteśmy przykładem dla świata, jak nie mieć systemu sprawiedliwości u siebie. Trochę przypał, trochę przypał. Pierwszy polski wątek z nami, będzie jeszcze drugi. Bo na to wszystko nakłada się jeszcze większy przypał w kontekście tych dwóch rzeczy, o których mówię, niepokojach wewnętrznych, ale też no, jakimś niebezpieczeństwie z zewnątrz. Mianowicie wojsko. Widzicie, wojsko dosyć mocno zaangażowało się w cały konflikt na tym poziomie, że duża część wojskowych jest bardzo niezadowolona z tego, w jaką stronę zmierza Izrael i pojawiają się głosy, jeśli chodzi o zwykłych szeregowych, że wiecie, jakby jeśli ta ustawa przejdzie, to jakby czas na dezercję, czas na unikanie tego poboru i tak dalej, no bo jakby my nie chcemy służyć w totalitarnym państwie, bo to kończy demokrację de facto. I to wojsko jest do tego stopnia wręcz jakby zaangażowane, że tak naprawdę jakaś część tego całego oporu społecznego wzięła się właśnie stamtąd. Tam się niektóre te rzeczy zaczęły, właśnie jak nieprzychodzenie ćwiczenia i unikanie tego i tak dalej, no masa tych rzeczy. Ale zmierzam do tego, że wojsko no nie stoi tempo po stronie władzy, co w tej sytuacji władzy jest trochę nie na rękę, ale też jest podzielone wewnętrznie do tego wszystkiego, co jest o tyle problematyczne, że tak jak tłumaczymy, no właśnie to jest Izrael, nie? Więc jakby no oni jednak to wojsko potrzebują. I sytuacja dla jasności jest tak hardkorowa, że minister obrony Izraela powiedział, że słuchajcie, bo jest taki przypał w wojsku, to się tak wszystko napina i pęka, że ja nawołuję mój rząd, mimo tego, że wie jaki ma rząd, żebyśmy my się wycofali tutaj z tej ustawy, bo to się źle skończy. Wiecie, tam padło o tym, że oni tracą zdolności operacyjne. To są mocne słowa, nie? Jak na ministra obrony Izraela. I wtedy Bibi się przejął. Przejął się tym, że typ go wkurzył, więc go zdymisjonował za te słowa. Bo uznał, że jest git, nie ma problemu, nie ma problemu, wszystko będzie dobrze. No i kontynuował swoją retorykę. No ale nie było tak prosto, bo ci protestujący naprawdę hardkorowo tam już zaczęło się dziać, nie? To wojsko jest naprawdę w bardzo napiętej sytuacji. Na to wszystko nachodzi presja międzynarodowa. Wielka Brytania po spotkaniu Netanjahu z Sunakiem, czyli premierem Wielkiej Brytanii, mówi, że no wiecie, poparcie nasze dla Izraela to jest tak proporcjonalne do waszej demokracji, więc tak jakbyście mogli nie robić go na minus. A potem Stany Zjednoczone powiedziały, właściwie wysłały notę dyplomatyczną, że i parę godzin później Netanjahu ogłasza, że dobra, robimy przerwę, przerywamy obradowanie. Oczywiście teraz to może być przypadek, zapowiadało się, że on coś takiego zrobi, ale ta nota dyplomatyczna Stanów Zjednoczonych wydaje się tak mimo wszystko, że mogła mieć jakiś tam wpływ na jego decyzję. Nie nota, tylko rzecznik to powiedziała Białego Domu, sorry. No i Bibi stwierdził ewidentnie, że dobra, to chyba jednak to my się wstrzymamy na taki miesiąc ofensywny, poszukamy głębszego konsensusu. No a to trochę od razu wkurzyły się jego te niektóre partie koalicyjne, ale jakoś też tam się udało z nimi ugadać. Na razie tam termin to jest, wiecie, koniec święta Paschy, ale potem chcemy procedowania tego. I że jakoś tam to jest ugadane, ale no ewidentnie oni też tak będą chyba naciskać, żeby to przeszło. To ewidentnie zależy im na tym bardzo mocno. Więc Netanjahu będzie w bardzo trudnej sytuacji. No i możecie zapytać, po co Netanjahu tam się zgodził. Wydaje się, że wizja jest prosta. To znaczy, biorąc pod uwagę nastroje jego oraz jego koalicjantów, którzy mówią, że nie wolno anarchistom za żadne skarby oddać tutaj, wiecie, władzy i tak dalej, no to nie oszukujmy się, prawdopodobnie chodzi o to, że tak, wiecie, oni tak poczekają miesiąc i mają nadzieję, że tak trochę, wiecie, opadnie trochę, nie? Żeby się zajął swoimi problemami i nikt nie zauważy. Wydaje się być mało prawdopodobne, ale w sumie co Netanjahu zostało? Więc no, przypał w Izraelu się toczy, ale jest trochę odwleczony teraz na następny miesiąc, zobaczymy, jak to się skończy. Czas na drugi kontekst Polski, który jest niesamowity i jest dla wytrwałych, dla tych, którzy zostają do końca. Mianowicie, jak mówiłem o tym, nie, że były sobie te różne państwa, które <laughs> mówiły różne rzeczy. To było, wiecie, spotkanie Sunaka z Bibim, no i tam padło, że wiecie, no to poparcie dla was, to ogarnijcie się i tak dalej. Stany Zjednoczone reagują, mówią, że o, przypał, przypał, nie róbcie tak. Ogólnie polskie MSZ spotykało się z izraelskim w Polsce i załatwiali różne rzeczy. Załatwiali tam to, że na przykład jak przyjeżdżają wycieczki Izraela, to nie będą miały ochroniarzy z bronią. W ogóle ja nie wiedziałem osobiście o tym, że tak jest, a to fajnie, że załatwili, ale czemu? I tak dalej, i tak dalej, spoko, ale no w wywiadzie padło pytanie do wiceministra spraw zagranicznych, takie na zasadzie, ej, a w ogóle to wiecie, bo oni się tak z wami spotkali, <laughs> hehe, i teraz te protesty, wszystko, a wiecie, no wam też się krzyczy o demokracji, o prawie, co tam, wy tam jakieś głupoty powiedzieliście. No co on wyleciał z takim, no wie pan, panie Mazurek, no jakby to jest trochę tak, że no to jest oczywiście sprawa każdego państwa wewnętrznie, jego prawny, jego system prawny, jego system sądownictwa, my się nie wtrącamy, aczkolwiek oczywiście konsultowali, z nami rozmawialiśmy o tym, więc tak, no wyciągali od nas wiedzę, know-how, jakby... Dobra, nie powiedział tego tak dokładnie z tym wiedzą know-how, nie? Ale dawało ten vibe?
No cóż, to są sprawy wewnętrzne Izraela. My oczywiście rozmawiając z Izraelem też naszymi doświadczeniami w tym zakresie w jakimś stopniu się dzieliliśmy. Muszę <laughs> powiedzieć, że sama strona izraelska nas o to
I to było całkiem ciekawe, trzeba przyznać. Okazuje się bowiem, że jeśli jakieś państwo chce obiektywnie rozwalić swój system sądowniczy i przypisać go pod Netanjahu, który jest prawie że skazany za korupcję w tym momencie, jak nie jest tylko dlatego, że po prostu czasami mu się udaje wskoczyć na stołek premiera, żeby odwroczyć wyrok, to się jakby przyjeżdża do Polski wyciągać know-how. Polska bastionem tworzenia państwa z falafli? Ciężko powiedzieć. My nie wiemy, ale w każdym razie to było naprawdę zabawne. A żeby wiedzieć, co jeszcze jest śmieszne w polskiej i zagranicznej polityce i co jest też na poważnie się tam dzieje, zostawcie lajka, stawcie suba, będzie tam bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy. Nasz inny film, serdecznie go polecamy, nasz Instagram, tam są newsy na bieżąco. I oczywiście zapraszam naszego Patronite'a, a my sami dziękujemy bardzo naszym patronom. I możemy tylko powiedzieć, że no co, no staramy się starać dla was. Cześć!